Jak będzie wyglądał świat w roku 2041? Czy sztuczna inteligencja nam zagraża? To jest tematyka książki Kai-Fu Lee. Sztuczna inteligencja 2041. 10 wizji przyszłości. Zadziwiająco dobra książka. Naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Serdecznie zapraszam. Dlaczego w ogóle warto zwrócić uwagę na tą książkę? Są co najmniej trzy powody. Po pierwsze, autor Kai-Fu Lee to jest wybitny naukowiec w zakresie sztucznej inteligencji. Po drugie, on jest niesamowitym realistą i to mi się bardzo podoba. Taki twardy realizm bez popadania w jakąś przesadę. I po trzecie, to dotyka tematyki związaną z takim strategicznym rozwojem Chińskiej Republiki Ludowej, więc też warto ten kontekst wziąć pod uwagę. Kai Fu Lee to jest Chińczyk, de facto urodził się na Tajwanie, robił doktorat na Carnegie Mellon w Stanach Zjednoczonych z rozpoznawania mowy. Potem był szefem badań rozwoju w Google. Potem pracował w Google China, tak długo jak jeszcze Google tam mógł funkcjonować. I teraz jest jedną z najbardziej takich wpływowych osób, jeśli chodzi o rozwój sztucznej inteligencji w Chinach. I ten rozwój sztucznej inteligencji w Chinach ma też taki szczególny kontekst. Tutaj chciałem tylko zaznaczyć ten program rozwojowy Made in China 2025, gdzie zostały określone takie kluczowe kierunki rozwoju. I tutaj, jak widać na tej tabeli, no to jest właśnie technologie informatyczne, robotyka. I co tutaj mamy w ramach technologii informatycznych? Sztuczna inteligencja, internet rzeczy. Co mamy w ramach robotyki? Sztuczna inteligencja, maszynowe uczenie się. Tak więc takie no, absolutnie fundamenty w kontekście ich planowanego rozwoju. Dlatego tym bardziej warto pochylić się nad tą książkę, bo to, co pisze Kai-Fu Lee, to jest poniekąd w tle strategiczne kierunki rozwoju dla Chin. Kai-Fu Lee w ogóle zaistniał w takiej powszechnej świadomości w momencie, kiedy opublikował taką swoją słynną książkę AI Superpower. To jest de facto książka o rozwoju sztucznej inteligencji I z takim silnym akcentem na pokazanie potencjału Chin w tym kontekście. I to jest całkiem dobra książka, ale pisana przez takiego Chińczyka patriotę, z takim, no bym powiedział, dość sporym kompleksem względem Stanów Zjednoczonych, więc warto wziąć to pod uwagę w tym kontekście. Niemniej on mnie o tyle oczarował, że to było takie racjonalne pisanie o sztucznej inteligencji, bez takiego klasycznego mainstreamowego jakby fascynacji, tylko konkret. W ogóle takie dobre zrozumienie pojęcia sztuczna inteligencja to mój cały filmik na ten temat, taki mini wykład, serdecznie, serdecznie zapraszam. Natomiast ta książka jest skonstruowana w pewien szczególny sposób i przyznam się wprost, przeczytałem ją w połowie. Dlaczego? Dlatego, że tu jest jeszcze drugi współautor, ten Chen Qiufan, i pomysł na tą książkę jest taką, żeby tą relatywnie trudną problematykę sztucznej inteligencji przedstawić takim osobom kompletnie nieprzygotowanym, laikom. No i to super, no to jest pomysł, no, czyli popularyzacja, czyli każdy rozdział składa się de facto z takich dwóch części. Taka część, nazwijmy to opowiadanie science fiction, czyli taka wizja przyszłości napisana właśnie przez tego Chena Qiufan'a, a potem druga część, taka powiedzmy merytoryczna analiza danego zagadnienia i powiedzenie, czy ono jest faktycznie wykonalne w ramach dostępnych metod sztucznej inteligencji albo tego, co Kai Fu Lee przewiduje, że się wydarzy. Więc ja nie ukrywam, nie byłem w stanie czytać tych opowiadań fantastyczno-naukowych tego Qiufan'a. To jakby ja lubię fantastykę naukową i na przykład bardzo Państwu polecam te książki. To jest naprawdę chińska fantastyka naukowa, ale bardzo dobra, natomiast nie ten Chen Qiufan, więc czytałem tylko tą część taką merytoryczną, tak więc ta moja recenzja, ta moja opinia jest głównie oparta, tylko oparta o to, co napisał Kai Fu Lee. Książka zaczyna się od takiego podstawowego przeglądu zastosowań sztucznej inteligencji. I tutaj uwaga, sztuczna inteligencja w narracji tej książki to jest głębokie uczenie się. Czyli w tle mamy wielowarstwowe sieci neuronowe.
Prawda jest taka, że to jest jedna z wielu metod w ramach szeroko rozumianej sztucznej inteligencji, ale nie stawiam tego jako zarzut, no bo faktem jest, że ten obszar jest tak najsilniej rozwijany i wzbudził najwięcej zachwytów w ostatnich latach. No, to jest niepodważalne. I to, co jest dobre w tej książce, jakby mnie przekonało od samego początku, no to to jest to, że po przedstawieniu różnego rodzaju zastosowań w finansach, w medycynie, czy na przykład rozpoznawaniu twarzy w kontekście uwierzytelniania, jest zaraz podrozdział na temat wad, problemów. I to słowa uznania. Czyli tu na przykład piszę o tym, że te systemy są takie, bym powiedział, zwykle oparte o jedną funkcję celu, czyli starają się tylko jakby konkretne jedno zadanie rozwiązać i nie widząc jakby całości. I tu może wspomnę coś, co Kai Fu Lee de facto nie wpisze wprost. Nie wiem, być może dla niego to już jest taka oczywista oczywistość, ale ewidentnie to gubi w tej książce, bo taki podstawowy de facto <laughs> problem z tymi systemami jest taki, że one popełniają błędy. I czasami te błędy mogą być naprawdę bolesne, bo jeśli to będzie, nie wiem, system na przykład, który będzie robił jakąś diagnostykę medyczną i ten system stwierdzi na przykład, że klasyczne zastosowanie, takie bardzo dobrze zweryfikowane, to jest rozpoznawanie raka skóry, tak, na podstawie zdjęć. Czyli jeśli taki system stwierdzi, że jednak nie ma tej choroby, a de facto ktoś jest chory, ma tego raka skóry, no to to jest taki bardzo poważny błąd, kiedy ktoś, kto powinien podlegać leczeniu, nie będzie jemu podlegał. Tak, no to tak, to tu mamy bardzo wrażliwy obszar i często się o tym zapomina, <laughs> że te systemy po prostu popełniają błędy. Ja aż się dziwię, że Kai Fu Lee jakby tego nie wyciągnął jako pierwszego problemu, ale to, co pisze, jest dobre, bo to jest właśnie ta prostota funkcji celu, druga potencjalnie wada to niesprawiedliwość i stronniczość. No tak, no bo te systemy de facto podejmują, proponują jakieś rozwiązania na podstawie dostarczonych im danych. Jeśli w tych danych będą właśnie takie niezrównoważenie w różnych kontekstach, no nie wiem, co do płci, koloru skóry, bo to są takie najbardziej zwykle rażące przykłady właśnie stronniczości, no to tak, no to te systemy po prostu odzwierciedlają te dane uczące. Tutaj piszę o tym jeszcze Kai Fu Lee, że jest istotna kwestia dotycząca problematyki wyjaśniania i uzasadniania. No dokładnie tak, dokładnie <laughs> tak. Te systemy oparte o sieci, o sztuczne sieci neuronowe dają nam jakieś odpowiedzi, dają nam jakieś rozwiązanie, na przykład w przypadku diagnostyki, czy jest ktoś chory, czy też nie, ale nie uzasadniają, czyli my de facto nie wiemy, na jakiej podstawie to została ta rekomendacja wykonana. Jest cały rozdział poświęcony rozpoznawaniu obrazów, czyli to są te systemy funkcji asystenta kierowcy, czyli tak pojazdy autonomiczne, systemy bezpieczeństwa na lotniskach, prawda, zliczanie ludzi, rozpoznawanie terrorystów, rozpoznawanie gestów. Pisze też tutaj o zastosowaniach wojskowych, oddzielenie żołnierzy wroga od osób cywilnych, czy systemy automatycznej nawigacji dronów. To tak, no to już się zaczęło, to już mamy dzisiaj i jest bardzo intensywny rozwój w tym kontekście. Natomiast w dalszej części rozdziału poświęconej tej tematyce Kai Fu Lee pisze niezwykle cennie o tym, że przy użyciu tych metod głębokiego uczenia się można generować tak zwane deep fake'i, te takie głębokie, głębokie oszustwa, tak byśmy to przetłumaczyli może niezbyt szczęśliwie, czyli te takie sytuacje, kiedy jesteśmy w stanie dla na przykład danej osoby, nie wiem, w usta prezydenta Trumpa włożyć jakiś tekst, w którym on mówi po chińsku i wypowiada jakieś bzdury. Multum tego typu przykładów. Bardzo niebezpieczna technologia, bo ona pokazuje olbrzymie zagrożenia związane z przetwarzaniem obrazów. I tutaj wspomina de facto o tak zwanych sieciach GAN, Generative Adversarial Network, tu jest przetłumaczone generatywne sieci współzawodniczące. Bardzo niezwykła technologia, która umożliwia generowanie fikcyjnych sekwencji wideo, dźwięków. No bardzo, bardzo niebezpieczna, bardzo niebezpieczna technologia. Absolutnie niesamowity jest rozdział poświęcony temu, jak będzie wyglądał rynek pracy i w jakich zawodach ludzie będą zastępowani przez maszyny. To jest bardzo dobrze i przekonywująco napisane. Kai Fu Lee de facto dokonuje takiego podziału zawodów na te, które są zagrożone przez sztuczną inteligencję i to będą wykonywały maszyny, versus te zawody, które pozostaną w ręku człowieka. I on tutaj zresztą to robi na takich dwóch tabelkach.
Gdzie bym powiedział po Y są te zawody, które wymagają bycia wśród ludzi versus te, które są wykonywane bez kontaktu z ludźmi. Czyli tutaj ewidentnie jest ten taki moment, kiedy im mniej jest potrzeby relacji z drugim człowiekiem, tym większa szansa na to, że on zostanie przejęty przez maszyny. Natomiast drugi wymiar, tutaj są jakby dwa podejścia. W jednym z tych podejść, ten drugi wymiar po X-ach to jest praca powtarzalna versus praca twórcza, kreatywna. Czy jeśli praca wymaga bycia wśród ludzi i jest kreatywna, twórcza, tak jak na przykład super przedsiębiorca, tak, bycie przedsiębiorcą, to jest de facto zawód niezagrożony i Bogu dzięki. Natomiast jakby w przeciwnym tutaj zestawieniu, czyli praca powtarzalna i bez kontaktu z ludźmi, no na przykład co tutaj mamy, jakiegoś radiologa czy jakiegoś konsultanta pożyczkowego, no to to są według tego podejścia zawody takie, które będą zastąpione przez maszyny. Druga, o to jest ciekawe, znowu wśród ludzi versus bez kontaktu z ludźmi, ale po X-ach jest wymagające zręczności versus takie powtarzalne. Czyli te takie wymagające zręczności wśród ludzi to jest opiekun osoby starszej, fizjoterapeuta, fryzjer. To tak, niezagrożone zawody. Natomiast w kontrapunkcie magazynier, szwacz, kontroler jakości, <laughs> kierowca wózka widłowego, czyli zagrożone zawody tego typu. Zresztą proszę zwrócić uwagę, na przykład ten magazynier, to też jest ciekawe, tak? Czyli praca taka powtarzalna, nie wymagająca kontaktu z ludźmi, którą można jakby usystematyzować. Natomiast to drugie dno jest jeszcze takie, że ta maszyna no to pracuje 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, nie prosi o podwyżkę, nie bierze urlopów, nie choruje, tak? Nie zakłada związków zawodowych, więc tutaj to jest taki naprawdę <laughs> idealny niemalże profil pracownika z punktu widzenia pracodawcy. I tu chwała też, Kai Fu Lee zastanawia się nad tymi ludźmi, którzy utracą pracę. Jak będzie wyglądał w ogóle ten system funkcjonowania społeczeństwa, kiedy dziesiątki zawodów, aktywności do tej pory wykonywanych przez ludzi będą wykonywane przez roboty. I to, co mnie szczególnie ujęło, no jest cały podrozdział na temat bezpieczeństwa systemów sztucznej inteligencji, czyli to, że można w sposób intencjonalny te systemy oszukiwać, zakłócać ich funkcjonowanie.
Czyli tutaj Kai Fu Lee pisze właśnie o zatruwaniu systemów sztucznej inteligencji. Takie poisoning de facto jest taka technika. No, tu się muszę przyznać, popełniłem całą książkę na ten temat. No może nie ja, ja byłem redaktorem tej książki i ten wprowadzający rozdział jest mojego autorstwa, więc hakowanie sztucznej inteligencji. Tak. Bardzo ciekawy jest rozdział poświęcony przetwarzaniu języka naturalnego. Tutaj jest mowa o takich systemach, które de facto wypracował Google w 2020 roku. To są tak zwane algorytmy GPT. Tu akurat jest mowa o GPT-3, czyli to są takie modele transdukcji sekwencyjnej. Całkiem dobrze to jest przetłumaczone. I tu Kai Fu Lee nawet daje taki przykład co do jakby złożoności, możliwości tych systemów. Jeśli wprowadzimy do GPT-3 dowolną sekwencję słów, przedstawi on kolejne, które jego zdaniem powinny następować po nich. Dzięki wielu zasobom danych treningowych GPT-3 wie, że pytanie powinno owocować odpowiedzią. Czyli jeśli na przykład zapytamy GPT-3, kuchenka jest cięższa niż kot, ocean jest cięższy niż pyłek, to co jest cięższe, toster czy ołówek? GPT-3 prawidłowo odpowie toster. Ta część poświęcona przetwarzaniu języka naturalnego, ilustrowana algorytmem GPT, daje Kai Fu Lee możliwość wskazania takiego strategicznego kierunku rozwoju związanego z edukacją, z personalizowaną edukacją. Tutaj Kai Fu Lee pisze coś takiego, że to jest w przeciwieństwie do ludzi pracujących jako nauczyciele, którzy muszą zadbać o całą klasę, wirtualny pedagog może zwrócić szczególną uwagę na każdego ucznia z osobna i poprawić jego konkretne problemy. No tak, super, czyli takie właśnie dostosowanie szybkości uczenia i też zakresu materiału do potencjału ucznia. Proszę zwrócić uwagę, no to się wydaje niesamowite, no tak, no bo się różnimy i tu mamy spersonalizowany ten tryb nauki. Natomiast tak myślę, że to doprowadzi do takich niesamowitej kastowości, takich podziałów, nie? Na tych lepszych, którzy tam kończą program, nie wiem, roczny w 2 miesiące versus ci, którzy de facto mają problem nawet tego jednego roku szkolnego, żeby przyswoić jakiś zakres materiału, czyli takie bardzo silne różnicowanie.
Jak to jest na dzień dzisiejszy? Ci najlepsi, ci najgorsi muszą się znaleźć jakby w jednej klasie, co generuje budowanie zupełnie takich specjalnych umiejętności życia, prawda, w społeczeństwie, gdzie jesteśmy różni, musimy sobie z tym radzić, więc to spersonalizowane podejście może tutaj zaburzyć trochę ten taki chyba niedoceniany aspekt tego, że jako różnorodna grupa pod względem zainteresowań, potencjału intelektualnego jesteśmy razem i wchodzimy w jakieś interakcje. Ale uczciwie Kai-Fu Lee pisze coś takiego, że prawdziwi nauczyciele będą stymulować krytyczne myślenie u dzieci i młodzieży, ich kreatywność, empatię i umiejętność pracy zespołowej. Czyli to jest jakby zbicie tego mojego argumentu i super. I tu też pisze, druga rola dla tych nauczycieli będzie polegała na programowaniu wirtualnego pedagoga. Czyli to jest zresztą super istotne, bo jeśli te algorytmy będą karmione no po prostu bezsensowną wiedzą, bezsensownymi zdaniami, no to <laughs> będą generowały bezsensowne odpowiedzi. Zresztą mamy multum przykładów właśnie tego typu, jak łatwo jest w ogóle oszukać te systemy. Natomiast tutaj Kai Fu Lee mówi tak, czyli nauczyciel, być może będzie taka grupa nauczycieli, którzy będą dokładnie odpowiadali jakby za jakość tego materiału, który jest wprowadzony do tego systemu, który generuje potem tego spersonalizowanego nauczyciela. Tak, jest dużo, powiem szczerze, takiej mądrości i rzeczowości w tym, co proponuje Kai Fu 1. Cały rozdział poświęcany zagadnieniom związanych z metaverse i chwała mu, że o tym pisze. Rozszerza to poza to takie klasyczne rozumienie. Zresztą cały filmik na temat metaversum popełniłem, więc zainteresowanych odwołuję do niego. Natomiast to mi się podoba. Kai Fu Lee pisze na przykład, że to pójdzie dalej. Będą emitery zapachów, symulatory smaku, rękawiczki haptyczne, które udają dotyk, potrafią coraz skuteczniej oddziaływać na zmysły człowieka. No tak, jak najbardziej. Bardzo ciekawa i taka odkrywcza jest dygresja związana z Tym warto nadmienić, że w sieciach społecznościowych działa rosnąca grupa wygenerowanych komputerowo influencerów. Z biegiem czasu większość z nich będzie kierowana przez sztuczną inteligencję i wirtualną rzeczywistość. No tak. Powiem szczerze, potrafię sobie wyobrazić takie sztucznie generowane osoby, boty, które będą komunikowały na tyle sprawnie, że będą w stanie przekonywać ludzi do różnych aktywności, na przykład związanych z zakupami świątecznymi. To, co jest też istotne, to ja to podkreślę, mówię o tym bardzo często, ale tutaj korzystając z tego, że piszę o tym wprost Kai Fu Lee, to jeszcze raz bardzo silnie. Większość ludzi sądzi, że smartfony i aplikacje zbyt dużo o nas wiedzą. Tak, ale rzeczywistość extended reality, czyli tej rozszerzonej rzeczywistości, będzie zupełnie nową jakością w dziedzinie zbierania informacji o użytkownikach. No to już będzie totalny kataklizm, <laughs> jeśli chodzi o naszą prywatność. Ta prywatność już dzisiaj jest w zasadzie niezwykle ułomna. <laughs> Według mnie prawie jej nie ma. Natomiast wejście w tą wirtualną rzeczywistość de facto nas całkowicie pozbawi prywatności. A jeszcze tu jest jeden taki super ciekawy wątek. Tutaj piszę o cyfrowej nieśmiertelności, czyli de facto będziemy mogli pozostawiać po sobie takie nasze wirtualne awatary, które będą w stanie komunikować, mówić i przypominać trochę nasze zachowanie. No słabo to widzę, ale tak, jak patrzę na rozwój tych technologii, to ewidentnie coś takiego będzie możliwe, że ktoś rozpaczający po swoim zmarłym, no nie wiem, współmałżonku, będzie mógł prowadzić z nim no takie symulowane rozmowy. Tak, to będzie możliwe.
2, 1 już de facto.
Niezwykle ciekawy jest rozdział poświęcony komputerom kwantowym. To jest technologia silnie rozwijana obecnie. Natomiast Kai Fu Lee pokazuje taki zupełnie niesamowity kontekst związany z tym, kiedy się przekonamy, że one faktycznie zafunkcjonują w takiej operacyjnej skali. Te pierwsze milion bitcoinów wygenerowanych, no około miliona wygenerowanych przez Satoshiego Nakamoto jest do dzisiaj dnia jakby nieruszona. Ono na tym blockchainie bitcoina jest dostępnych.
Dlaczego tak się dzieje? No to jest w ogóle jakby osobna, niesamowita historia, być może o której kiedyś opowiem, ale tutaj ciekawie pisze o tym Kai-Fu Lee, dlatego że w tym czasie jeszcze szyfrowanie klucza prywatnego odbywała się taką metodą, że wystarczy tylko zastosować algorytm kwantowy opisany w pracy z 1994 roku autorstwa Petera Shora, profesora z MIT. I gdyby ten algorytm uruchomić na komputerze kwantowym, no to faktycznie można by zidentyfikować te klucze prywatne do tego niemal 1 miliona bitcoinów. No to nawet przy obecnej wycenie bitcoina to są gigantyczne pieniądze. I tu jest takie podejrzenie ze strony właśnie Kai-Fu Lee, że pewno ci pierwsi twórcy tego udanej implementacji komputera kwantowego pokuszą się o te niewiarygodnie wielkie, wielkie pieniądze. Więc tak podsumowując, jeśli kiedykolwiek usłyszysz, że jakaś transakcja na tych pierwszych wykopanych w cudzysłowie przez Satoshiego bitcoinach została wykonana, to najprawdopodobniej to będzie oznaczało, że komputer kwantowy działa. Bardzo takim zatrważającym aspektem praktycznych zastosowań jest wspomniana w książce broń autonomiczna. Kai-Fu Lee pisze tak: urządzenia kontrolowane przez sztuczną inteligencję samodzielnie wyszukują cel, decydują o ataku i unicestwiają wroga, a wszystko to robią bez udziału człowieka. Zresztą wspomina tutaj o takim filmie Slaughterbots. Ja dam w opisie do tej mojej recenzji, bo to jest dostępne na YouTubie, ale to jest bardzo zatrważająca wizja, bo to polega mniej więcej na tym, że taki autonomiczny dron wyposażony w kamerę i system rozpoznawania twarzy może być tak zaprogramowany, że będzie szukał twarzy określonej osoby, czyli nadleci w jakimś grupie osób, znajdzie tą osobę, która jest targetowana, no i po prostu w takiej na przykład akcji samobójczej, no po prostu zamorduje tą osobę, więc i na tym filmiku Slaughterbots, no takie scenariusze są pokazane. Kai-Fu Lee prowadzi w swojej książce no, całe takie dywagacje na temat tego zagadnienia, ale porażająca tematyka, z którą w zasadzie już dzisiaj się stykamy, czyli takich systemów autonomicznych, które mogą, działających samodzielnie, samodzielnie podejmujących decyzje, które mogą zabijać ludzi. To były takie moje dygresje, takie moje jakby zdjęcia z tej książki. Bardzo dobrze napisana książka. Mądre są te futurologiczne rozważania. On to naprawdę dobrze robi. To jest chyba pierwszy raz, kiedy ja mam takie poczucie, że czytam coś realnego, opartego o fakty i faktyczne możliwości. Tutaj takich momentów w tej książce jest taka kompletne science fiction prawie nie ma, bo na tyle, ile znam te technologie i ich rozwój na dzień dzisiejszy, a mówię to w roku 2022, to w zasadzie w każdym z tych aspektów, o jakich pisze Kai Fu Lee w swojej książce, bym się podpisał. A jestem taki bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o jakiś taki nadmierny entuzjazm w zakresie rozwoju sztucznej inteligencji. Tak więc tak, warto. Polecam tę książkę. Dobra lektura, przynajmniej do przeczytania w połowie tej części, którą popełnił Kai Fu Lee bezpośrednio. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.